Widzowie, e, mamy już głowę dragona i elytrę, ale tamto zwiedzanie End City mi się nie nagrało, więc e, nagramy, nagrywam drugie End City, więc lutujemy je. <coughs> Dawaj mi tu shulkery, będę shulker boxy z was. Otwieram sobie taki banerek. Dobra, widzowie, nie chce mi się nagrywać e, tego. Nie chce mi się nie nagrywać, tylko zwiedzać. Tak, i tak to jest bezstatkowiec, więc zakładamy elytrę, zakładamy głowę smoka, włączamy F pięć i lecimy. Dziękuję Wam za te cztery odcinki, pięć, w tamtych, o kurde, w tamtych odcinkach nie powiedziałem o zostawieniu subskrypcji i łapek w górę, więc prosiłbym o to w tym odcinku za tamte. <coughs> Więc tak. No. Nagram pewnie shorta, jak znajduję e, to jajko, jakie znajdę. Jak nie nagram, to po prostu zapomniałem czy coś.
Yy, więc tak. Dziękuję za oglądanie tych czterech odcinków, pięciu. I widzimy się jutro. Pa, pa, widzowie. Trzymajcie się.